Witam Was serdecznie. Skoro się znowu widzimy, to znaczy, że tak jak ja macie ochotę poćwiczyć i bardzo dobrze. W ostatnim, trzecim odcinku ćwiczyliśmy w leżeniu na plecach. Jeżeli jeszcze tego odcinka nie widzieliście, to koniecznie musicie tam zajrzeć i poćwiczyć razem z nami. A dzisiaj także będą ćwiczenia w leżeniu, ale tym razem na boku. Ja ćwiczę na podłodze, na macie, ale Wy możecie ćwiczyć gdziekolwiek chcecie, na tapczanie czy łóżku. Ważne, żeby to było dla Was bezpieczne, wygodne i żebyście mieli swobodę ruchu, tak żeby ani ręką, ani nogą nie uderzyć o żadne przedmioty w domu. Wiecie, jesteśmy teraz w wyjątkowych warunkach i musimy się wyjątkowo zachowywać. Zapraszam do ćwiczeń. Zaczynamy. Na początek Twoja pozycja. Połóż się wygodnie na boku, dowolnie przez Ciebie wybranym. Połóż się na boku, głowa jest położona na ramieniu, nogi są ugięte, złączone, ręka druga, górna, wzdłuż tułowia. Przenieś rękę za głowę, weź głęboki wdech nosem i wróć do tułowia z wydechem. Jeszcze raz. Wdech i długi wydech. Ostatnie powtórzenie. Wdech i wydech. Świetnie. Leżymy dalej na boku. Przenieś głowę na swoją dłoń. Rękę górną podeprzyj się z przodu, żeby pozycja była stabilna i bezpieczna. Górna noga wyprostowana, a teraz zrób luźny wymach nogą w sufit. Kochani, zrobimy to delikatnie na początek, w zakresie takim spokojnym, bezpiecznym, a kiedy noga się nam już rozrusza, zrób to coraz dalej i dalej, a kiedy mięśnie pozwalają, sięgaj coraz dalej. Ważne, żeby Twój ruch był swobodny i bez napięcia. Rozruszaliśmy nogę, rozruszamy teraz naszą rękę. Kochani, łapka górna za głowę i na dół. Luźny ruch, tak jak z nogą, swobodnie, dokąd możesz. Nie zawsze, nie każdy ma taki zakres ruchu jak ja, niektórzy może mają nawet większy. Wykorzystaj to, co możesz, żeby Twój ruch był swobodny, luźny i co najważniejsze, bez bólu. Ćwiczymy teraz dynamicznie, chcemy rozgrzać swój bark. Hop. Jeszcze 3 i 2 i dosyć. Wracamy do naszych nóg. Wasza głowa jest znowu na dłoni, ręka jest z przodu, nas podpiera cały czas. Górna noga tym razem pozostaje ugięta. Zrób wymach nogi ugiętej w kolanie do przodu i do tyłu. Ponownie staraj się robić to swobodnie i w swoim zakresie ruchu. Jeśli masz ochotę, żeby ćwiczenie było bardziej dynamiczne, możesz wyprostować ją w kolanie i zrobić to wyprostowaną nogą. Przód i tu, tył. Ważne, żeby noga była Twoja na wysokości biodra, nie wysoko uniesiona do sufitu.
Noga prosta i noga zgięta. Rozruszaliśmy nogę, przechodzimy dalej. Po intensywnych wymachach nogi chwila oddechu. Połóż się znowu płasko, głowa na ramieniu, nogi są dalej ugięte, swobodnie leżysz w tej pozycji na boczku. Ręka twoja górna jest z przodu, przekładamy rękę do tyłu za plecy. Patrzysz za ręką i robisz głęboki wdech nosem i wracasz z wydechem. Jeszcze raz. I wydech. Ostatnie powtórzenie. I wydech. Ciało dotlenione, możemy ćwiczyć dalej. Głowa jest oparta na dłoni, ręka przed tobą zapewnia stabilną pozycję. Nogi ugięte, nogę górną wyprostuj w kolanie, wypchnij jak najdalej piętę, przyciągnij paluszki, a teraz zginaj i prostuj nogę w biodrze i w kolanie. Przyciągasz, prostujesz nogę, a kiedy prostujesz nogę, za każdym razem mocno wypychasz jak najdalej piętę. Hop i hop. I jeszcze. I pamiętaj, ćwiczysz w swoim własnym tempie. Moje tempo jest dostosowane do moich możliwości. Ty, jeżeli potrzebujesz, przyspiesz. Jeżeli potrzebujesz, zwolnij. Twoje tempo, twoje możliwości, twoje ćwiczenia. Jeszcze chwila i dość. Wracamy do ręki. Podnieś rękę swoją wysoko w górę i zacznij krążyć. Krążymy do przodu i za siebie. Kochani, ten ruch sprawia, że ręka będzie ćwiczyła jak najlepiej, ponieważ ten ruch na co dzień rzadko wykonujemy. Zrób duże, szerokie krążenia, a teraz zmniejsz kółka, zrób małe, krótkie, szybkie koła w tył i powiększaj i zwalniaj. Jeszcze raz przyspieszymy. I na koniec zatrzymaj rękę, zaciśnij i otwórz dłoń, zaciśnij, otwórz, zaciśnij, otwórz. Raz, raz, dynamicznie, hop. Poprawiamy krążenie naszej ręki. Jeszcze dwa razy. Ostatni raz i dość. Ugnij rękę, połóż wzdłuż tułowia. Ćwiczymy, kochani, dalej. Ćwiczenie kolejne dzielimy na 4. Odchyl nogę w bok ugiętą w kolanie na raz. Wyprostuj kolano na 2, zegnij 3 i opuść nogę 4. Gotowi? Zaczynamy. Raz, 2, 3, 4. Unieś, wyprost, zegnij, opuść. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Ostatnie powtórzenie. I połóż nogę swobodnie.
Kolejne ćwiczenie dzielone na 4, ale tym razem ćwiczy ręka. Główka znowu jest położona płasko na ramieniu, nogi ugięte, swobodnie leżą. Ćwiczy ręka, wyprost do przodu, raz, nad głowę dwa, w górę w sufit 3 i opuść 4. Gotowi? Raz, dwa, trzy i 4 i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I uśmiechnij się do siebie, uśmiechnij się do świata. Ćwiczenia to sama przyjemność. I jeszcze raz, ostatni, góra, sufit i do tułowia. Leżymy dalej na boku, głowa na dłoni, ręka przed nami podpiera nas. Tym razem będzie ćwiczyła noga dolna. Zaczniemy od ustawienia nogi górnej. Nogę górną przenieś do przodu i oprzyj sobie wygodnie z przodu o podłoże. Noga dolna jest wyprostowana w kolanie, stopa przyciągnięta, tak jakbyśmy chcieli wypchnąć jak najdalej swoją piętę. Ok, mamy pozycję, to teraz uniesiemy dolną nogę w kierunku sufitu. Pamiętaj, żeby nie zmieniać ustawienia stopy. Cały czas wypychamy piętę, cały czas mamy proste kolano. Unosisz nogę w sufit i opuszczasz. Noga z przodu górna i ręka z przodu podpierają Cię i zapewniają Ci wygodną i stabilną pozycję. Jeszcze chwila, ćwiczymy wewnętrzną stronę naszego uda, czyli mięśnie, które z reguły lubią żyć swoim własnym życiem, kiedy już nawet przestajemy się ruszać. Także jeszcze chwila, ostatnie powtórzenia i dziękuję. Przełóż rękę za głowę. Twoja dłoń jest na karku, łokieć wycelowany w sufit. A teraz prostujemy rękę w łokciu. Ręka będzie prostowała się w kierunku sufitu. I hop, góra i dół. Raz, raz. Tak jak w słowach piosenki. Hands up. Jeszcze chwila. Rozruszamy naszą rękę. Opa. Ostatnie dwa. Ostatni raz. I opuść rękę wzdłuż tułowia. Czas na chwilę oddechu. Leżymy dalej na tym samym boku, głowa na ramieniu. Rękę górną oprzyj dłonią na żebrach. Przenosimy rękę na żeberka, ściskamy je delikatnie. Robimy głęboki wdech nosem, tak żeby łokieć uniósł się w kierunku sufitu, wypychany przez naszą klatkę piersiową. Wdech. I długi wydech ustami, żebra opadają i opada ręka i łokieć obniża się. Jeszcze raz wdech i na dół z wydechem. Ostatni raz.
I wydech. Ciało dotlenione? No to jeszcze ostatni porządny wysiłek przed nami, kochani. Przenosimy się na przedramię. Ręka oparta jest na przedramieniu. Połóż się wygodnie, oprzyj się wygodnie na przedramieniu. Łapka wzdłuż tułowia. Kochani, noga górna opiera się stopą na podłodze, wyprostowana w kolanie. Dolna oparta dalej na podłodze. Mamy już pozycję? Gotowi? Unosimy bioderko w górę. Hop! Biodro góra i dół. Tam, gdzie jest wysiłek, zawsze rób wydech. Więc kiedy wypychasz biodro w górę, wydech. I wydech. Dla ułatwienia, dla niektórych dla utrudnienia, dołożymy jeszcze rękę. I kiedy biodro idzie w górę, ręka za głowę. Hop. I góra. Ręka w górę i bioderko. Góra, wydech. I wydech. I wydech. Ostatnie dwa. Ostatni raz. Dziękuję. Uspokajamy tempo po intensywnych ćwiczeniach. Nasza ręka jest z przodu. Tym razem postaramy się rozciągnąć, rozluźnić naszą klatkę piersiową, więc przełożymy rękę za plecy. Popatrz się za ręką. Rękę oprzyj na podłodze, oprzyj na łóżku. Kolana są złączone, przylegają do podłogi, a my staramy się z każdym wydechem rozluźnić w tej pozycji i pozwalać ręce opadać ku podłodze. Otwieramy w ten sposób klatkę piersiową, rozciągamy mięśnie klatki piersiowej. Jeszcze chwila. Ugnij rękę w łokciu i wróć do przodu. Klatka piersiowa rozciągnięta, uelastyczniona. Uelastycznimy teraz nasze biodra. Główka na dłoni, chwyć górną rękę za stopę górnej nogi i pociągnij w tył. Ciągnij piętę do pośladka. Pośladkiem wypychaj biodra mocno do przodu. Staraj się, żeby kolano i udo było w przedłużeniu Twojego biodra, nie wcelowane w sufit. Wdech i na wydechu pociągnij nogę w tył mocniej. Wypchnij biodra do przodu, rozciągaj przednią stronę uda. Rozciągaj zginacze stawów biodrowych. Jeszcze chwilka. Wdech. Na wydechu pogłębiamy. Zatrzymaj jeszcze moment. Teraz rozciągamy bardzo ważne dla Ciebie mięśnie. Mięśnie, które bardzo łatwo przykurczają się w pozycji siedzącej i które odpowiadają za Twoją sylwetkę i za Twoje zdrowe lędźwie i kolana. Dlatego poświęć temu ćwiczeniu jeszcze chwilę.
I dziękuję bardzo. Rozluźnij się i połóż się wygodnie na bok. Leżymy dalej na boku. Ostatnie nasze ćwiczenie na boku, od którego zaczęliśmy. Ręka wzdłuż tułowia i górna ręka przenosi się za głowę. Wdech nosem i na dół z wydechem. Jeszcze raz wdech. Na dół wydech. I jeszcze raz. I wydech. Przećwiczyliśmy jedną stronę naszego ciała. Dlatego teraz cofnij film do początku, połóż się na drugim boku i zrób to samo z drugą stroną swojego ciała, tak żebyśmy byli zrównoważeni i jednakowo sprawni i po lewej, i po prawej stronie. A ja tymczasem żegnam się z Wami do następnego odcinka. Do zobaczenia!